Cześć moi kochani, witam Was wszystkich bardzo serdecznie, tych obecnych na czacie i tych, którzy po prostu obserwują nasze spotkania. Mówiliście, żeby było mnie widać nawet jeżeli jestem niedorobiona telewizyjnie, a że leczę gardło, to dzisiaj będę Was straszyć y, ciepłym kocykiem <laughs> i szalikiem. Trudno, ale jest mnie widać. Y, mam nadzieję, że nie uciekniecie. Pierwszy był chyba Kacper u nas na czacie. Witam oczywiście wszystkich bardzo serdecznie. Mamy Królową Buław, Marzenkę, Dorotkę, M M, jest już Joasia, Nel, Beata, Krysia, także jeszcze poczekamy oczywiście na osoby, które zazwyczaj z nami tutaj rozmawiają, zazwyczaj z nami czytają dekret. Mam nadzieję, że czytacie dekret w momencie, kiedy nie ma audycji na żywo, tak żeby nie przerwać, żeby ileś te dni wyczytać, czyli my sobie założyliśmy do końca stycznia, a potem jak już mieliśmy uwolnienie od karmy, skończymy finanse, to zajmiemy się miłością, a w marcu zdrowiem. Myślę, że wtedy już wszystkie aspekty będą ogarnięte, a my będziemy młodzi, piękni, zdrowi, szczęśliwi i bogaci. A co? Yy, witam Bożenkę, Nana Manam, Litka, Kasia, Piotrek się u nas pojawił fajnie. Słuchajcie, dzisiejszy temat jest tematem nie tyle trudnym, co myślę, że takim na czasie, dlatego że w, jak zauważyliście i w pytaniach, które do mnie wysyłacie, i bardzo często w mailach, i w wieczorach z wróżką, które są o poranku, ale nieważne, często zadajecie pytania o wszelkiego rodzaju podczepy, podłączenia, jakieś energie. Dlatego ja chciałam porozmawiać o bytach demonicznych, z tym, że od razu mówię, że trzeba odróżnić byty demoniczne od demonów. Dlatego, że byty demoniczne to nie jest to samo, co demony. Jeżeli chodzi o demony, to tu, tu, tutaj już mamy większy kaliber, mocniejszy kaliber. Skąd się wzięły demony? Otóż na początku stworzenia wszystko było piękne i cudowne i oczywiście w niebie na chmurkach anieli, serafiny i cherubowie śpiewali i tańczyli na chwałę Pana. Natomiast byty demoniczne są to bardzo często, nie byty demoniczne, tylko demony, są to bardzo często zbuntowane anioły. I tak samo jak była hierarchia w niebie, o tym bardzo często uczycie się czy na kursach, czy czytacie w książkach właśnie hierarchia i z drzewa życia, i jakieś siły, potęgi, moce, trony i różne inne dziwne rzeczy. I tak samo w momencie, kiedy zbuntowały się anioły, siły anielskie, to w piekle tak zwanym, czyli w tych niskich wibracjach, jak to my zwyczajowo mówimy, pojawiły się demony. Natomiast my dzisiaj właśnie o tych demonach nie będziemy mówili, tylko będziemy mówili o bytach demonicznych. Przede wszystkim chciałabym, żebyście się zastanowili. Ja Wam powiem taką regułkę bytu demonicznego, natomiast chciałabym się, żebyście się zastanowili, czy coś takiego Was nie dotyka. Dlatego, że mimo, że wydaje się to sprawa taka bardzo odległa, sprawa, która nie, nas na pewno nie będzie dotyczyć, to założę się, że w jakimś okresie życia, w jakimś momencie bardzo często było tak, że zostaliśmy dotknięci tymi bytami demonicznymi. Oczywiście uwalniamy się od tego, oczywiście oczyszczamy, są na to różne sposoby. Oczywiście, jeżeli macie pytania związane z jakimkolwiek negatywną energią, zadawajcie je na czacie. Ja mam ten czat włączony, mam podgląd i mam nadzieję, że wyłowię. I porozmawiamy sobie, cóż to są te byty demoniczne. Pamiętajcie, że są to wszystkie twory energii i myśli, poniekąd żyjące, ale takie, które zostały stworzone przez człowieka. Może to być pan Iksiński, a mogę to być równie dobrze ja. Bardzo często one są tworzone na chwilowe istnienie, ale są podtrzymywane przez kolejne osobniki, kolejnych ludzi, kolejne pokolenia. Czyli tak naprawdę te byty demoniczne, od których ja uwalniam na przykład za pomocą wahadła, czyli to jest takie fajne oczyszczenie właśnie, tam macie byty, larwy astralne, demony, tego typu rzeczy w tej całej regułce, ale te byty demoniczne są to właśnie stworzone przez samego człowieka myśli, myślokształty i energie, które przybierają realny wymiar. Zastanawiam się, czy na przykład ktoś z Was nie spotkał się z takim bytem demonicznym, który z angielskiej literatury i filmu nazwany jest poltergeist, czyli to wszystko, co stuka, puka, przesuwa przedmioty, wydaje dziwne odgłosy i najczęściej pojawia się w takim momencie, w którym są w domu nastolatki. Dlatego, że też zaraz powiem Wam, jakie są przyczyny jakby przytrzymywania się przy nas tych bytów demonicznych. Tutaj mam pierwsze pytanie, czy podczepy też się do tego zaliczają? Podczepy bywają różne. To jest jakby <clears throat> oddzielna kategoria. Podczepem może być myślokształt, podczepem może być złorzeczenie. Podczepy to jest taka bardzo ogólna nazwa. Natomiast owszem, może się pod nas podczepić byt demoniczny. Najczęściej oczywiście podczepiają się nam pod splot słoneczny albo czakrę trzeciego oka. Stąd też na przykład w kartach tarota, no karta demona oczywiście może oznaczać demona, diabła, te byty demoniczne, może położyć się w układzie czakralnym właśnie przy trzecim oku, ewentualnie przy splocie słonecznym.
Supermesk pyta, Pani Joanno, co budzi mnie między trzecią a czwartą rano? I teraz powiem tak, nie musi to być żaden byt demoniczny. Ja na przykład miałam takie mm, przypadki, że zostałam obudzona przez hałas. I wtedy już możemy to zaliczyć do tak zwanego poltergeist, czyli jakaś energia, która utkwiła pomiędzy światami i teraz w tą i z powrotem straszy. Natomiast bardzo często między trzecią a czwartą rano wiele osób się budzi. Z jednej strony naukowcy tłumaczą to biologią, fazami snów, na których ja się nie znam. Gdzieś może być ten sen mniej głęboki i może nas wybudzić cokolwiek, ale pamiętajcie, że jest taki zwyczaj, że o trzeciej piętnaście w nocy, tak jak o piętnastej piętnaście podobno ukrzyżowano Jezusa, tradycja, tak, ale ta godzina jest podawana, tak o trzeciej piętnaście łączą się wszystkie czarownice w medytacjach na rzecz ziemi, na rzecz wody, na rzecz Gai i dlatego ta mocno przypływająca energia może co wrażliwsze osoby po prostu wybudzać. Monika pyta, czy byty demoniczne, czym one się żywią? Naszą energią czy naszą złością, nienawiścią? Pamiętajcie, że nie ma silniejszej energii niż złość i nienawiść. Tak. I właśnie one żywią się naszą energią, ale tą wyprodukowaną na niskich wibracjach. Dlatego, że byty demoniczne są wibracjami niskowibracyjnymi, masło maślane, ale tak właśnie jest. I żywią się tym, co jest im dostępne. Jeżeli nie mają pożywki, powodują, że um, zaczynamy się denerwować, powodują, że zaczynamy się bać i wtedy już tą pożywkę mają. Tak żywią się naszą nienawiścią i złością. Witamy Joannę. <clears throat> Dobra. Czy mam jeszcze jakieś pytanie odnośnie bytów? Kami mówi, kiedyś pielęgniarka mówiła mi, że między trzecią a czwartą nad ranem najwięcej pacjentów umiera.